Cześć! Ja jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie podsumowanie wszystkich magazynów LEGO Star Wars, które wyszły w 2019 roku, począwszy od pierwszego numeru, kończąc aż na 12 numerze. Będzie to polegało na tym, że trochę przypomnimy sobie, co w każdym numerze było, a pod koniec postaram się wybrać jakieś najlepsze magazyny, które ukazały się w tym roku. Także zapraszam do oglądania. Pierwszy magazyn LEGO Star Wars na 2019 rok i tutaj jako dodatek otrzymaliśmy taki Star Destroyer. Jest to oczywiście miniaturowy model i powiem Wam, że naprawdę ładnie on się prezentuje. Ma również sporo ciekawych elementów, jeżeli oczywiście nie chcielibyśmy go zachowywać, to na pewno one by się przydały w naszych własnych konstrukcjach. Moim zdaniem jest to naprawdę udany mini model. Składa się on z 35 elementów, a sam magazyn kosztował jeszcze 10,99. Magazyn numer 2 i tutaj pierwsza minifigurka. Mamy tutaj Luke'a Skywalkera, tak się prezentuje ta minifigurka. Naprawdę wygląda bardzo ładnie. Minifigurka posiada miecz świetlny w kolorze niebieskim. Naprawdę ta minifigurka mi się podoba. Oczywiście tutaj nie ma podanej liczby elementów, a cena tego magazynu to również 10,99. Wraz z numerem trzecim znowu mamy mini model. Tym razem jest to mini model Resistance Bombera, czyli statku, który pojawił się w jednej z pierwszych scen ósmego epizodu. Mini model prezentuje się naprawdę bardzo ładnie, składa się z 37 elementów i ma na pewno też sporo przydatnych elementów, jeżeli chcielibyśmy go sobie rozebrać oczywiście na same elementy. Model wygląda naprawdę bardzo ładnie, schludnie i myślę, że dosyć ładnie może się prezentować na półeczce. W numerze czwartym otrzymaliśmy miniaturowy model statku Slave One, czyli statku jednego z najsłynniejszych łowców nagród, jakim był Boba Fett. Model wygląda naprawdę bardzo ładnie. Zobaczcie, tak to się prezentuje. No może z tyłu nie wygląda najlepiej, ale jak sobie go postawimy, to oczywiście i tak będziemy go widzieli tylko od przodu. Elementy tutaj, z tego co widzę, są dosyć przydatne, także model na pewno na plus. Wygląda moim zdaniem dosyć ładnie i przyjemnie dla oka. Składa się on z 31 elementów. Magazyn piąty, czyli największa zmiana, ponieważ zmiana ceny z 10,99 na 12,99. Jednak już przy zakupie większej ilości magazynów tą zmianę na pewno można było odczuć. Ale co do dodatków. Otrzymaliśmy tutaj U-Winga, tak prezentuje się ten mini model. No powiem Wam, że ten mini model wyjątkowo bardzo mi się podoba. Składa się on z 37 elementów, ma również tutaj tak rozkładane te skrzydła. No powiem Wam, model jest naprawdę ładny. Tak jak już wspominałem, dodatkowo otrzymywaliśmy tutaj jeszcze jeden dodatek w postaci niespodzianki.
Numer 6, czyli druga minifigurka, która została dodana jako dodatek na przestrzeni tych 6 magazynów. Jest to droid zabójca IG-88. Zobaczcie, tak prezentuje się ta minifigurka. Wygląda naprawdę bardzo ładnie, mi się naprawdę podoba. Ma ona dwa blastery, jeden taki ten średni i jeden ten najdłuższy. Na pewno ta minifigurka zrobiłaby na mnie większe wrażenie, gdybym nie miał jej w dwóch sztukach. Miałem ją z kalendarza adwentowego oraz z zestawu. Ta minifigurka składa się z 11 elementów. Na pewno na plus, że jest to minifigurka, ja jednak wolę te minifigurki niż te mini modele statków. Numer 7, czyli ATM-6 Walker. Tak oto prezentuje się ten mini model. Wygląda on naprawdę bardzo okazale, ponieważ ex aequo zajmuje on pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o ilość elementów. Model składa się z aż 52 elementów, co jest naprawdę sporą ilością. Cena to oczywiście 12,99. Od tej zmiany właśnie na tą cenę do końca nic się nie będzie zmieniało, to Wam od razu powiem. Numer 8, czyli na pewno jeden z najbardziej kultowych statków w galaktyce. Jest to Sokół Millennium. Tak on się prezentuje. Jest to ta wersja z filmu Han Solo, także moim zdaniem szkoda, ja bym wolał jednak tego szarego Sokoła Millennium, ale ten też nie wygląda najgorzej. Składa się on z 32 elementów i naprawdę jest to całkiem dobry i ciekawy mini model w mojej opinii. Wraz z numerem 9 otrzymaliśmy B-Winga. Tak on się prezentuje. Wygląda on naprawdę całkiem w porządku w mojej opinii. Jest też naprawdę dosyć spory i wraz właśnie z ATM-6 dzieli on pierwsze miejsce pod względem ilości elementów, bo tutaj również znajdziemy 52 elementy, ale na pewno ten numer trochę wygrał, bo jeszcze tutaj otrzymywaliśmy dodatkowy prezent niespodziankę. Numer 10, czyli trzecia, a zarazem ostatnia minifigurka, którą otrzymaliśmy właśnie na przestrzeni tych 12 magazynów. Jest to po prostu szturmowiec najwyższego porządku. Tak oto prezentuje się ta minifigurka. Fajnie, że jest to jednak minifigurka, ale szkoda, że nie postarali się bardziej, bo myślę, że takiego szturmowca najwyższego porządku to ma każdy, kto chociaż ma tam kilka zestawów Lego Star Wars, a jednak jest to taka zwyczajna minifigurka, no naprawdę, fajnie, że jest to minifigurka, ale moim zdaniem szkoda, że nie jest to jakaś lepsza właśnie minifigurka. Numer 11. Wraz z tym numerem magazynu otrzymaliśmy taki oto Jedi Interceptor składający się, no właśnie, nie ma tutaj danych, z ilu elementów składa się ten model, więc niestety Wam nie powiem, bo dosyć ciężko byłoby to liczyć. Tak się prezentuje, model wygląda całkiem nieźle, chociaż na pewno nie jest niczym specjalnym. Ma kilka ciekawych elementów, ale tak jak mówię, nie jest to na pewno najlepszy mini model, ale wraz z tym numerem otrzymaliśmy jeszcze prezent niespodziankę. Z tego co pamiętam, o, Tutaj była nawet instrukcja i ja otrzymałem, do tego nawet wam powiem, droidekę. No, całkiem niezły numer, głównie przez tą niespodziankę, bo sam mini model wygląda dosyć średnio. Przyszedł czas na 12. magazyn, czyli ostatni magazyn, jaki został wydany w 2019 roku. Wraz z nim otrzymaliśmy taki oto First Order TIE Fighter. Wygląda on całkiem nieźle, ale zresztą tak jak mówiłem na poprzedniej recenzji, nie jest on niczym specjalnym, składa się on z 32 elementów. Elementy są dosyć ciekawe, można je gdzieś na pewno użyć, ale tak jak mówiłem, nie jest ten model niczym specjalnym. No to co? Wszystkie magazyny zostały już przypomniane, więc przejdźmy sobie do podsumowania. Podsumowując, tak wyglądają wszystkie dodatki z magazynów, które otrzymaliśmy w 2019 roku. Cena, jaka wyszła za wszystkie te magazyny, to 147,88. No, czyli naprawdę bardzo dużo. Myślę, że za to już można by kupić naprawdę jakiś fajny zestaw. Podzieliłem je na kilka grupek, od tych, które mi się najmniej podobają, do tych, które najbardziej. Najmniej mi się podobają niestety dwa ostatnie numery, czyli te dwa statki. Potem już trochę lepiej wyglądają te trzy statki, moim zdaniem, a najlepsze są te cztery statki. One naprawdę są wykonane bardzo ładnie, mają dużo przydatnych elementów, co mi się naprawdę podoba. Są też, mi się wydaje, lekko większe od tych, no może jeszcze ten Resistance Bomber by do nich dorównywał, ale jakoś tak nie podoba mi się tak bardzo jak te cztery modele. No i oczywiście trzy minifigurki na samym środku, czyli to, co ja w magazynach lubię najbardziej. Niestety dostaliśmy tylko trzy i powiem wam szczerze, że nie są one jakieś mega specjalne. Luka już, powiem wam szczerze, miałem, IG-88 też miałem, no a First Order Stormtroopera no to w sumie ciężko było nie mieć, jak się ma trochę tych zestawów Lego Star Wars. No Luke to jest moim zdaniem chyba najlepszy dodatek z tych wszystkich magazynów. Jak ktoś go nie miał, no to jest naprawdę świetna minifigureczka. IG-88 również, no a ten szturmowiec najwyższego porządku, czy ja wiem, czy to jest taki fajny dodatek, no jednak spoko, że jest to minifigurka, ale za 13 zł taka w sumie zwyczajna minifigurka, którą pewnie większość osób ma. Moim zdaniem na pewno tutaj Egmont się nie postarało, wybierając właśnie minifigurki w tym roku. Tak jak mówię, chyba najlepszym dodatkiem spośród tych wszystkich jest Luke Skywalker, bo jest to jednak dosyć unikatowa minifigurka, jak ktoś jej nie miał. Na pewno jeżeli chodzi o mini modele, to można je sobie rozebrać zawsze na elementy. Jest tutaj na pewno sporo przydatnych, z tego co tak sobie patrzę, sporo na pewno jakichś szarych elementów, które na pewno mogą się przydać do budowy własnych konstrukcji. Napiszcie w komentarzach, który z dodatków z tych właśnie magazynów Wam się najbardziej podoba, ile z nich udało Wam się zebrać. Ja chętnie to sobie poczytam. A jeżeli odcinek Wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, a w tym odcinku to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!